Żona zapomniała wyłączyć elektronicznej niani i przez przypadek podsłuchała rozmowę męża z teściową. To, co stało się później, zostawi cię bez słów. Zasubskrybuj nasz kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Wpatrywałem się w mieszkanie na trzecim piętrze w sercu Wrocławia, jakby ściany mogły odpowiedzieć na pytania, których nikt nie chciał wypowiedzieć na głos. Każdy mebel, każdy obraz na ścianie nosił w sobie ślad Heleny Korcz, kobiety z pozoru opanowanej, ale pod tą powierzchnią drzemało coś znacznie bardziej burzliwego. Miała 57 lat i twarz, którą czas narysował liniami niepokoju i walki. Jej dłoń, ta, która teraz trzymała filiżankę porcelanową z niemym namaszczeniem, drżała ledwo dostrzegalnie, lecz w tym drżeniu było wszystko – lęk, duma, tajemnica. Patrzyłem, jak spogląda na swojego syna, Damiana. On, 32 lata, mężczyzna, który nigdy nie przestał być chłopcem w jej oczach. Jego głos, choć stłumiony, miał w sobie próbę czułości. Przywiozłem ci domowe ciastka, mamo. Piekła Kamila. Powiedział to ostrożnie, jakby każde słowo mogło pęknąć między nimi jak szkło. Helena spojrzała na talerz, potem na syna. Nie sięgnęła od razu. Domowe. Powtórzyła wolno, jakby testowała to słowo na języku. Kamila piekła? Damian skinął głową. Sama znalazła przepis twojej mamy. Chciała, żebyś je rozpoznała. Wzięła ciastko, przyłożyła do ust, lecz nie ugryzła. Jej wzrok utkwił gdzieś poza Damianem, w miejscu, gdzie wspomnienia żyły nieproszone. Dziękuję, powiedziała krótko. Cisza, która zapadła, nie była pustką. Była polem minowym. Nagle zaskrzypiały drzwi. Kamila weszła cicho, jakby wejście zbyt pewne mogło wszystko zepsuć. W rękach trzymała mały bukiet białych frezji. Delikatny gest, może zbyt delikatny jak na ciężar tej chwili. Zatrzymała się kilka kroków od Heleny. Dzień dobry, teściowo, wymówiła z wyczuwalnym wysiłkiem. Helena uniosła wzrok. Spojrzenie ostre, zimne, nieprzejednane. Bukiet został zmierzony wzrokiem, nie jako symbol pokoju, lecz jako próba manipulacji. Nie potrzebuję kwiatów, Kamilo, potrzebuję uczciwości. Słowa spadły ciężko, zostawiając po sobie ciszę, w której każdy z nas próbował odnaleźć grunt. Kamila stała dalej, jakby zamarła. Przyniosłam je, bo Bo chciałam pokazać, że mi zależy. Słowa wystarczą, ale tylko jeśli są prawdziwe. Helena wzięła łyk herbaty, chowając się znów za tą filiżanką jak za tarczą. Damian, czując, że sytuacja wymyka się spod kontroli, odchrząknął. Mamo, chcielibyśmy porozmawiać o Poznaniu. Helenie zadrżała brew, ale nie przerwała. Damian spojrzał na Kamilę, jakby szukał u niej odwagi, której sam nie był pewien. Potem znów spojrzał na matkę. Zastanawiamy się nad przeprowadzką. Powiedział to spokojnie, ale w środku w nim coś krzyczało. Wyrwanie się spod kontroli Heleny nie było łatwe. Była jak sieć, którą splata się latami z poczucia winy, wdzięczności i strachu. Poznań, powtórzyła powoli. A co niby tam znajdziecie, czego tu nie macie? Przestrzeń. Przedszkole, w którym zapisali już dzieci znajomych, lekarzy blisko. Miejsce, gdzie możemy być rodziną, ale sami. Słowo sami zabrzmiało mocniej niż planował. Helena zauważyła to. A więc chcesz mnie zostawić? Stwierdziła chłodno. Damian się skrzywił. To nie tak. Nie kończ tego zdania, przerwała. Już je słyszałam, tylko w innych wersjach. Twój ojciec też kiedyś powiedział, że to nie tak. I nie wrócił. Kamila zbliżyła się o krok. My nie uciekamy, pani Heleno. Chcemy po prostu żyć trochę inaczej. Helena nie odpowiedziała. Oparła się wygodniej w fotelu i patrzyła przez okno, jakby już ich nie było w pokoju. Damian spuścił wzrok, w oczach błysk gniewu i zawodu. Mamo, proszę cię, to nie musi być wojna. Nagle rozległ się dźwięk telefonu. Helena nie drgnęła. Dzwonił stacjonarny, stary model jeszcze z lat 90., który nikt poza nią już nie używał. Po trzecim sygnale podniosła słuchawkę. Słucham. Zamarła. Jej twarz straciła barwę, a ręka ścisnęła słuchawkę mocniej. Tak, rozumiem. Kiedy? Damian i Kamila zamarli. Helena odłożyła słuchawkę. Nie spojrzała na nich. Muszę wyjść. Co się stało? Zapytał Damian, wstając. To sprawa, która was nie dotyczy. Sięgnęła po płaszcz, jakby to był pancerz. Mamo, nie możesz tak po prostu i nie mów mi, co mogę, a czego nie. Otworzyła drzwi. Wyszła bez pożegnania. A ja stałem tam, w tej ciszy, która została po niej.
I wtedy zrozumiałem, sekret Heleny był bliżej niż myśleliśmy. Gdy drzwi mieszkania Heleny zatrzasnęły się z hukiem, a cisza, która po niej została, przylgnęła do ścian jak cień, Damian przez dłuższą chwilę stał nieruchomo. Kamila objęła ramionami siebie, jakby chciała zatrzymać w sobie to, co właśnie się rozpadło. Żadne z nich nie powiedziało nic. Nie trzeba było. Helena właśnie przecięła niewidzialną nić, która trzymała ich wciąż we Wrocławiu. I być może to był moment, w którym podjęli decyzję, choć jeszcze tego nie nazwali. 2 tygodnie później wysiedli na peronie w Poznaniu. Nie rozglądali się za długo, nie pozwalali sobie na zawahanie. Ich ruchy były szybkie, jakby przyspieszone potrzebą zbudowania nowego rytmu, zanim przeszłość dogoni ich z pytaniami. Jeżyce, niepozorne ulice, kocie łby, kamienice z historią i echo starych tajemnic miały stać się sceną ich nowego życia. Kamila trzymała Nataniela w ramionach owiniętego w koc. Niemowlę spało spokojnie, nieświadome tego, że jego rodzice właśnie zaczynają życie od początku. Mieszkanie przy Gajowej było niewielkie. Ciasna kawalerka z wysokimi sufitami i krzywym parapetem, ale dla Kamili miało coś, czego nie dało się kupić. Dystans. W środku pachniało świeżością farby i kurzem po remoncie. Kamila rozpakowywała pudełko z książkami, ustawiając je na prowizorycznej półce, gdy odezwała się cicho. Wyobrażasz sobie, że Natan będzie tutaj dorastał? Damian siedział po turecku na podłodze, składając łóżeczko. Na jego czole błyszczała cienka warstwa potu, a palce zaciskały się na śrubokręcie. Tak, odpowiedział bez zawahania, ale jego głos był zbyt równy, zbyt kontrolowany. Kamila przyklękła obok i dotknęła jego ramienia. Naprawdę? Spojrzał na nią. Jego oczy mówiły więcej niż słowa. Tu mamy spokój, powtórzył, a przedszkole jest na uboczu. Bez tłumów. W jego głosie była nuta ulgi, ale Kamila słyszała też coś więcej. Echo matczynego spojrzenia Heleny, które nosił w sobie jak znamię. Nie boisz się, że ona tu przyjedzie? Że znów przekroczy granicę? Damian westchnął. Boję się, ale jeszcze bardziej boję się, że nigdy się nie odetniemy, jeśli nie spróbujemy teraz. Te słowa zamilkły między nimi, jakby wypowiedziane zbyt głośno, mogły je zniszczyć. Tego samego wieczoru Kamila siedziała na wąskiej kanapie, karmiąc Natana. W tle słychać było dźwięk przejeżdżających tramwajów i echo rozmów z podwórza. Poznań był inny niż Wrocław. Nieznany, nieuczesany, pełen zaułków, które mogły ukrywać wszystko.
Jej myśli powędrowały ku badaniom. We Wrocławiu zostawiła wiele. Kartoteki pacjentów, notesy, niedokończone analizy wyników. Miała wrócić, może nawet tylko na chwilę, ale teraz, teraz wszystko się rozciągało między przed a po. A potem zupełnie niespodziewanie pojawił się list. Znaleziony rano leżał pod drzwiami, jakby noc zostawiła go tam w milczeniu. Biała koperta, bez znaczka, bez nazwiska nadawcy. W środku tylko jedno zdanie. Twój spokój jest pozorny. Bądź czujna. Kamila stała z listem w dłoni, patrząc przez okno na puste podwórze. Nikt nie pukał, nikt się nie odezwał. Damian. Zawołała cicho. Podszedł, wziął kartkę, przeczytał, zmarszczył brwi. To jakiś żart? Nie wiem, ale ktoś wie, gdzie mieszkamy i... I co? Czuję, że to nie koniec. Tymczasem Helena zasiedlała nowe mieszkanie w Białymstoku. Skromne, ale uporządkowane jak ona. Z Pawłem poznali się przypadkiem na spotkaniu autorskim w bibliotece. On mówił o technikach wypalania gliny, a ona po prostu słuchała. Od lat nikt nie mówił do niej z taką czułością. Paweł był inżynierem ceramiki, wdowcem po 5 latach ciszy. Przy nim znów czuła się kobietą. Nie matką, nie teściową, kobietą. Ale każda jego bliskość budziła też pytanie, czy to prawdziwe? Czy nie uciekła tu, by nie musieć patrzeć, jak syn ją zostawia? Wieczorami Paweł parzył dla niej herbatę z kardamonem. Myślisz o nich, prawda? Zawsze, odpowiadała. Ale nie wiem, czy chcę, by mnie pamiętali. Ciebie nie da się zapomnieć, Heleno. Jej oczy zaszkliły się, ale nie odpowiedziała. Tego samego dnia, późną nocą, Kamila usiadła w kuchni. Obok spał Natan. Damian czytał na kanapie. Ona wciąż trzymała list. Litery były idealnie wyważone, jakby ktoś pisał je z chłodnym namysłem. Dotknęła papieru palcem. Ten list coś otworzył. Coś, co już dawno próbowała zakopać. Lęk, że ich decyzje były zbyt pochopne, że przeszłość nigdy nie zostawia człowieka naprawdę, że spokój może być tylko cieniem. Spojrzała przez okno. I wtedy zauważyła, że drzwi od klatki nie zamknęły się dokładnie. Drzwi wejściowe do kamienicy przy Gajowej skrzypnęły, zanim jeszcze Kamila zdążyła podejść bliżej. Zauważyła, że coś się zmieniło. Niby ten sam budynek, ten sam kolor muru, a jednak coś było inne.
Damian szedł tuż za nią, milczący, jakby każde słowo mogło zburzyć równowagę, którą ledwo udawało się utrzymać. Wciąż byli pod wrażeniem listu, tego pojedynczego zdania, które wyryło się w ich myślach jak ostrze. Gdy zbliżyli się do drzwi ich mieszkania, stał tam mężczyzna. Wysoki, szczupły, z przygarbionymi ramionami i teczką pod pachą. Paweł Rybicki. Twarz, której Kamila nie znała, ale Damian rozpoznał od razu. Dzień dobry, powiedział Paweł, nie patrząc im w oczy. Brzmienie jego głosu miało coś w sobie, coś ostatecznego, jakby wypowiadał słowa, które nie należały do niego. Damian poczuł, jak napięcie zaczyna ściskać mu krtań. Co pan tutaj robi? Paweł podniósł wzrok, zimny, obojętny. Zgodnie z dokumentacją notarialną apartament należy do Heleny Korcz. Od dziś obowiązują nowe zamki. Kamila odsunęła się o krok. Jakie nowe zamki? Rybicki nie odpowiedział. Wyciągnął z kieszeni kopertę i podał ją Damianowi. Proszę. Damian otworzył. Był tam jeden klucz, do skrytki i list. Nie jesteście tu mile widziani, znajdźcie inne miejsce, apartament jest mój. Podpis: Helena. Kamila zamarła. Poczuła, jak powietrze staje się zbyt ciężkie, jakby zaraz miała się udusić. Ona naprawdę to zrobiła. Damian nie odpowiedział. Wpatrywał się w litery, jakby chciał je przepalić wzrokiem. Zabrała nam dom, wyszeptał. Zabrała wszystko. Kamila wzięła głęboki oddech i odwróciła się. Musimy zabrać Natana. Nie zostawię go samego w żłobku, jeśli nie mamy gdzie wrócić. Gdy schodziła po schodach, łzy zaczęły spływać jej po policzkach. Kilka godzin później, gdy Natan spał w wynajętym pokoju w tanim pensjonacie, Kamila usiadła przy stole z laptopem. Jej dłonie drżały. Wpisała dane do bankowości internetowej Damiana. Nie pytała go o zgodę. Musiała zrozumieć, dlaczego Helena odważyła się na tak drastyczny krok. I wtedy to zobaczyła. Wpłaty. Regularne, co 2 tygodnie od stycznia. Imię: Martyna Czerwińska. Kamila zmrużyła oczy. Martyna, powiedziała do siebie. Kim jesteś? Kilka kliknięć wystarczyło, by ją znaleźć. Salon kosmetyczny La Bellezza, zdjęcia, kobieta piękna, pewna siebie, uśmiechająca się obok Damiana podczas otwarcia lokalu. Zamarła. Jak długo? Zapytała, gdy Damian wszedł do pokoju. Zamarł w miejscu, widząc ekran. Kamila, jak długo to trwało? Nie odwracała wzroku. Damian spuścił głowę. Jego głos był ledwo słyszalny. Od grudnia, od naszego ślubu. Kamila zamknęła oczy. Od ślubu.
Myślałem, że potrafię pogodzić te światy, że to nic nie zmieni. Nic nie zmieni, warknęła wstając. Zdradziłeś mnie. Całe nasze życie było kłamstwem. Damian próbował się zbliżyć, ale cofnęła się natychmiast. Nie zbliżaj się. W jego oczach odbijała się rozpacz. To był błąd. Martyna, ona była tylko ucieczką. Zrobiłem to, bo nie wiedziałem, jak wytrzymać presję. Presję? Ty nawet nie wiesz, czym jest prawdziwa presja, Damianie. Nagle wszystko stało się jasne. List, Helena, Paweł. To była układanka, która przez cały czas układała się poza nią. Czy to ona, Helena, wiedziała? Tak, przyznał cicho. Dowiedziała się pierwsza i uznała, że nie zasługuje na dom. Kamila oparła się o ścianę, czując, jak wszystko się chwieje. Zdrada, wyrzucenie, kłamstwa. A muszę wiedzieć wszystko, powiedziała w końcu. Nie po to, żeby wybaczyć, po to, żeby się obronić. Damian skinął głową. Powiem ci wszystko. Tej nocy Kamila nie spała. Przewracała się w łóżku, a w jej głowie piętrzyły się obrazy. Martyna, Helena, Damian. Czuła się jak intruz w cudzym życiu. O świcie podjęła decyzję. Zadzwoniła do Katarzyny, starej przyjaciółki z liceum. Muszę znaleźć coś więcej, też powiedziała. Jest jeszcze coś. Ktoś zostawia mi wiadomości, ktoś mnie obserwuje. Przyjadę, odpowiedziała Katarzyna bez wahania. Nie zostawię cię samej. Kamila spojrzała na śpiącego Natana. Muszę wiedzieć, muszę zrozumieć, zanim będzie za późno. Kamila siedziała nieruchomo, jakby każde poruszenie mogło zmienić treść tego, co trzymała w dłoniach. Gabinet GenLab był cichy, sterylny, obcy, ale w tej chwili to właśnie tu miało się dokonać jedno z najważniejszych przełomów jej życia. Barbara Grabowska, jej ciotka i jedyna osoba, która pozostała przy niej bezwarunkowo, siedziała obok, czuwając jak strażnik. Kiedy pielęgniarka wręczyła jej kopertę, Kamila poczuła, że świat na chwilę przestał oddychać. Rozdarcie papieru brzmiało jak dźwięk pękającej iluzji. Jej wzrok przebiegł po słowach. Damian Korcz nie jest biologicznym ojcem Natana Korcz-Grabowskiej. Kamila zamknęła oczy. Gwałtowna fala uczuć wstrząsnęła jej ciałem. Złość, ulga, smutek, ale przede wszystkim wolność.
To koniec, wyszeptała niemal bezgłośnie. Koniec kłamstw, początek prawdy. Barbara ujęła jej dłoń i przyciągnęła do siebie. Teraz wszystko zależy od ciebie, ale nie jesteś sama. Kamila skinęła głową. Była gotowa. Sala sądowa we Wrocławiu była zimna nie z powodu temperatury, ale przez spojrzenia, pełne oceny, ciekawości i cichego współczucia. Damian Korcz siedział z opuszczoną głową. Nie był już tym samym człowiekiem, którego Kamila poznała lata temu. Wyblakł, skurczył się w sobie. Sędzia, kobieta o stanowczym głosie i nieugiętym spojrzeniu, czytała dokument z tonem niepodważalnej prawdy. W świetle przedstawionych dowodów, w tym wyników badania DNA, sąd stwierdza, iż pan Damian Korcz nie jest ojcem biologicznym dziecka. W związku z tym nie ma podstaw do przyznania mu ani władzy rodzicielskiej, ani obowiązku alimentacyjnego. Damian uniósł głowę, jakby chciał coś powiedzieć, ale słowa ugrzęzły mu w gardle. Jego spojrzenie przesunęło się po Martynie Czerwińskiej, która stała z tyłu sali. Ich dawna relacja nie miała już znaczenia. Kamila wiedziała, że Martyna od jakiegoś czasu próbowała odkupić winy. Pomagała, wspierała, ale zaufanie było zbyt trudne do odbudowania. Kamila wstała, wzięła torebkę i bez słowa opuściła salę. Natan czekał, jej syn, jej wszystko. W Krzykach, w skromnym mieszkaniu Natan bawił się klockami na dywanie, a Kamila siedziała przy stole, wpatrzona w kubek z herbatą, której nawet nie spróbowała. Na stole leżał wyrok sądu, papier, formalność, ale dla niej był to miecz, który przeciął więzy niepewności. Znała teraz prawdę i wiedziała, że sama da radę, musiała. Mamo, zapytał Natan, patrząc na nią z dołu, z dłonią pełną niebieskich klocków. Zobacz, zrobiłem domek. Kamila uśmiechnęła się pierwszy raz od wielu dni. Piękny. Naprawdę piękny. I pomyślała, to my teraz budujemy od nowa. Klocek po klocku, bez kłamstw. W Białymstoku, w mieszkaniu Pawła Rybickiego, Helena Korcz siedziała sama przy stole, trzymając w dłoniach stare fotografie. Damian w dzieciństwie, jego pierwsze rysunki. A teraz cisza. Od dawna nie rozmawiali. Nie po tym, co zrobiła. Z zamyślenia wyrwał ją szelest. Podeszła do skrzynki. W środku kolejna kartka, bez nadawcy.
Prawda zawsze zwycięża. Czy potrafisz żyć z tym, co uczyniłaś? Helena zamknęła oczy. Po raz pierwszy poczuła, że musi się skonfrontować nie z rodziną, lecz z samą sobą. Tymczasem we Wrocławiu, w parku, Kamila trzymała Natana za rękę. Słońce przedzierało się przez gałęzie, ale ona nie patrzyła w niebo. Patrzyła na syna. Szli powoli, bez celu, ale razem. Mamo? Tak, skarbie? Ty jesteś moja prawdziwa mama, prawda? Zatrzymała się, kucnęła przy nim. Jestem. I zawsze będę. Natan uśmiechnął się i pocałował ją w policzek. W tym pocałunku było wszystko, czego Kamila potrzebowała. Akceptacja, miłość i nadzieja. Życie nie dało jej prostych odpowiedzi, ale dało jej siłę. I gdy spojrzała przed siebie, wiedziała, że to dopiero początek. Początek ich nowego życia, pełnego prawdy, bliskości i wolności od przeszłości. I choć droga nie była prosta, była ich własna.